Dzień dobry, oto kolejna część Zagrajmy w Skyrim. Dzień dobry albo dobry wieczór, bo nie wiem, kiedy tam w ogóle będziecie ten filmik oglądać. U mnie w każdym razie jest dzień dobry, jest połowa listopada i tak patrzę sobie za okno i kurczę, nie mogę uwierzyć. Ja sobie mieszkam tutaj na południu Polski, na Podhalu. Jest dzisiaj, który dzisiaj jest? Chyba 12 listopada, jak się nie mylę, i na polu mam piękną pogodę za oknem, słoneczko świeci, a termometr w słoneczku wskazuje mi 25 stopni ciepła. Czyli tak na dobrą sprawę mógłbym sobie wskoczyć z spodenki w podkoszulek i sobie wyjść na pole i bynajmniej nie byłoby mi zimno. Takie anomalia. Mam nadzieję, że w końcu ten śnieg spadnie, bo ja lubię zimę. Dobra, ale mniejsza z tym. Kolejna część Skyrim. Lori. To jest ten pan, który sobie tutaj trzyma łuk. Lepszy łuk. Bo sobie w poprzednim odcinku znalazł troszkę lepszy łuk. Jesteśmy w Czarnym Głazie, bodajże tak się nazywa. W świątyni w Czarnym Głazie. Albo świątyni Czarny Głaz. Nie wiem, jak tam się poprawnie wymawia. Mniejsza z tym. No i kurczę, musimy sobie tutaj zejść na dół w poszukiwaniu złotego szponu, ale trochę się cykam. Ale dobra, mniejsza z tym, i tak tam idziemy, bo musimy. Skradając się oczywiście. Aha, miałem sobie jeszcze zobaczyć do ekwipunku. Na strój. Co ja tutaj mam? Lekka zbroja, ona jest taka sama jak cesarski hełm mam na głowie. Okej, futrzana zbroja. Co ja w ogóle? Futrzana zbroja, no taką sobie właśnie noszę. Futrzane karwasze, no ale te futrzane karwasze są lepsze od tych, które ja sobie... Futrzane rękawice, 6 pancerza, 7. Zmieniamy sobie. Nie wiem, czy mi się będzie wygodnie strzelało z łuku w tych karwaszach, ale mniejsza z tym, i tak sobie zmieniamy. Polepszymy sobie klasę pancerza, o to generalnie chodzi. Co my tutaj jeszcze mamy? Resztę przedmiotów, takie generalnie będzie na sprzedaż. Nie sądzę, żeby one jakieś specjalnie dużo kosztowały. Dobra, idziemy. Uwaga, schody mogą być spróchniałe. Schodzimy na dół. O, uwaga. O, widzę tam szczury. Dobra, to załatwimy je. O kurde. Cyk, jeden. No i o, łucznictwo wzrasta. Świetnie. No i pogrąży mnie szczury. Mam nadzieję, że nie były wściekłe. Bo tutaj padnę i zginę. Głupio by tak było od szczura zginąć. Dobra, pasowałoby odzyskać. No właśnie, strzałę ogon ślizgacza to sobie odpuścimy. Bo do niczego nam potrzebny nie jest i nie będzie. A co tu się dzieje? Mgła jakaś, czy co? Ciekawe, kto to w ogóle te świeczki zapala. Pewnie te ślizgacze. Ale dostał w pysk. Strzałę poproszę z powrotem, panie ślizgaczu, a reszta jest pan wolny.
Dobra, co my tutaj mamy? Mamy mnóstwo pajęczyn, czyli mogą być pajączki. Mamy jeszcze jednego ślizgacza, który chyba umarł ze starości. Albo co? O, żelazna strzała. No nie, no ja go zabiłem. Skoro jest strzała, to znaczy, że ja. Dobra, stół jakiś. Podchodzimy powolutku. Co my tam? Zwój kuli ognistej. Bardzo mnie to cieszy. Nie wiem, czy tu się można... Kurczę, nie wiem, jak to jest z tymi czarami. Możecie mi napisać, czy można się ich uczyć tak ze zwojów, czy potrzebne są księgi. Chyba potrzebne są księgi, z tego co pamiętam. Ale napiszcie mi tam, jakbyście mogli. O, coś tam jest za ścianą. Coś, co potrzebuję. Pewnie ten złoty szponca cały. Coś tu jeszcze mamy ukrytego. Skrytego tajnie. Co by nam się przydało? Co to jest? Coś się popsuło. Dobra, idziemy dalej powolutku. Op.
Czy ktoś tu idzie? To ty, Harknir?
Nie, nikt nie idzie.
Bjorn? Soling?
Tak, to ja. Dobra, idziemy na paluszkach.
Wiem, że wybiegłem naprzód ze szponem, ale potrzebna mi pomoc.
Aha. Czyżby szpon ukradł? Jak on to w ogóle zrobił, że tu przeżył? Szkielet, przeszukujemy. Złoto 7, no proszę. Kostkę mączną to nie będziemy brać, bo po co nam? Jest jeszcze coś ukrytego. Kufer, patrzcie, jak jest schowany tutaj. Przeszukujemy go. 19 złota, świetnie. I reszta już nic nie ma. Dobra, idziemy tam za tym podejrzanym głosem. A, coś czuję, że tutaj będą straszne pająki. Mam takie przeczucie. Tutaj coś mamy, tutaj nic nie mamy. Pójdziemy sobie... Dobra, trzeba, pasowałoby. No tak, musimy wziąć mieczyk. <clears throat> I to wszystko poprzecinać. Cik. Cik. Dobra, udało się. Teraz zmieniamy z powrotem na łuk, bo w nim jesteśmy najbardziej biegli. Nie, to nie był długi łuk, to był łuk myśliwski. O, no właśnie. Dobra, no już jestem pewny, że tu jakieś pająki zaraz nam z góry zlecą.
Tylko nie znowu to pomocy!
No właśnie, wiedziałem.
Nie pozwól mu się zbliżyć!
On się tu pewnie nie zmieści. No właśnie, <laughs> haha, pajączku, no to masz troszkę przechlapane.
A! A!
Nie panikuj tam, zaraz ci pomogę.
Zabierz to ode mnie, zabierz to!
Pod warunkiem, że mi strzał nie zbraknie.
A! Zabij to, zabij! Nie pozwól mu się zbliżyć!
Dostał. O, idzie, idzie, idzie. Nie idzie. Choć na wszystko można mieć sposób.
A!
A! Zabij to! Zabij! A! Zabij to!
Starczy mi strzał w ogóle?
Zabij!
Au!
Zabierz to ode mnie! Zabierz to!
Au!
A! Zabij to! Zabij! A! A!
A, idealnie.
Zabierz to ode mnie! Zabierz to!
Dobra, zabiłem, nie panikuj.
Nie zostawiaj mnie na miłość Arkaja.
Nie ma tutaj czegoś jeszcze? Skradanie wzrasta do 23. Aha, skoro się skradam i ono mi wzrasta, to znaczy, że coś tu jeszcze jest strasznego.
Nie zostawiaj mnie na miłość Arkaja.
A, mniejsza z tym. Pieniążki najpierw pozbieramy, a później się zajmiemy tobą.
Nie zostawiaj mnie na miłość Arkaja.
Tam jesteś bezpieczny w tej pajęczynie.
Zabierz mnie stąd!
Srebrny pierścień, wartość 30. Bierzemy, sprzedamy.
Na pomoc!
Kokony. Pajęcze jajo nie chcemy.
Mi ktoś pomoże!
No i tutaj już generalnie nic nie ma.
Na pomoc!
Teraz by pasowało kokon z pajęczyny.
Niech mi ktoś pomoże! Zabierz mnie stąd!
Kokon z pajęczyny, tutaj nic nie będzie. Dobra, tego przeszukać nie będziemy w ogóle, bo po co? To jest jakaś straszna pułapka.
Zdejmij mnie! Zdejmij mnie!
O. Chciałbym tam sobie zejść.
Zdejmij mnie! Zdejmij mnie!
Nie panikuj, że chłopcze. Już idę do ciebie. Tylko przesunę tego pająka.
Zdejmij mnie!
Mogę go chwycić.
Zdejmij mnie!
Najpierw sprawdzimy, co on tam ma. Dwie żelazne strzały odzyskamy. No to strasznie marnie. Śnieżny jad to... Trucizna zadaje 5 punktów za trucizna. Nie będziemy jej brać, nie będziemy sobie zaśmiecać ten, a spróbujemy przesunąć
Na pomoc! Niech mi ktoś pomoże!
te zwłoki. Ja są chyba za ciężkie.
Zdejmij mnie! Zdejmij mnie!
Nie, weźmiemy ten śnieżny jad, sprzedamy go. Bo to buteleczki. Jak ten pająk i gdzie on trzymał te buteleczki, nie wiem. Pewnie w brzuchu połknął.
Ej, ty tam!
No co? Dzień dobry. Nie, nie będę cię okradał.
Udało ci się to zabić? Uwolnij mnie teraz, zanim pojawi się coś nowego.
Kim ty jesteś, chłopcze? Gdzie jest złoty szpon?
Tak, szpon. Wiem, jak to działa. Szpon, oznaczenia, wrota w komnacie opowieści. Teraz już mi wszystko do siebie pasuje. Uwolnij mnie, to ci pokażę. Nie uwierzysz, jaką potęgę chowają tu Nordowie.
No co ty nie powiesz? Najpierw, koleżko, to mi oddaj szpon, bo nie ufam ci.
A czy ja wyglądam, jakbym mógł się ruszyć? Najpierw mnie uwolnij.
Najpierw to ja ci ukradnę ten szpon, jak mogę. Uwaga. Okradnij.
Zabierz mnie stąd.
Nie mogę. No dobra. Uwaga, będę cię uwalniał. Lepiej się nie ruszaj, żebym ci czasem nie przyciął czegoś cennego, na przykład ręki. Uwaga.
Już prawie. Czuję.
Rusz głową! Po cóż miałbym z kimkolwiek dzielić się skarbem?
No i tak, uciekł mi. Łuk do ręki. Wiedziałem, że mnie wykorzysta. Cik. Teraz zobaczymy, kto tu jest szybszy. Wstawaj. Gdzie on jest? Dobra, nie będziemy za nim biegać. Olać ten szpon. Tutaj są większe skarby. O, na przykład tutaj narzędzie do balsamowania. Nie, to mi się raczej nie przyda. Puste urny. Tu jest jakaś pełna urna. Proszę, mikstura pomniejszego uzdrawiania i 7 złota. Mamy tu coś jeszcze? Niespecjalnie. Idziemy dalej. A tu? Pusta urna. Dobra. Ja bym to jednak mimo wszystko zalecał ostrożność, a nie bieg tak jak on. Na łeb, na szyję. Ale to fajnie. Mógłbym tu mieszkać. To pachnie pułapką jakąś straszną. Ups. Uwaga. A, idealnie. Ale ja jestem świetnym łucznikiem. Coś mi się tu nie podoba. O, uwaga, nie widzi mnie. Raz. I dwa. Kurczę, 5 strzał mi zostało. Zaczyna się tu robić lekki problem. Ups. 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 Dwie strzały mi zostały. Jeszcze lepiej. Mógłbym od pana odzyskać sobie jakąś strzałę. Złoto, pradawny norski topór, który generalnie jest bardzo tani, więc nie będziemy go brać. Tani i ciężki. 14, ja już specjalnie dużo udźwignąć nie mogę, więc go olejemy. Nie będziemy... Tu jest przecież strzała, czemu ją sobie go wyciągnąć? O. O, jak zwykle SMS mi przyszedł. Dobra, olejemy go na razie. Aha. Nie chcę się marnować strzały tutaj na niego. Mam takie dziwne przeczucie, że on się zaraz obudzi. 15 złotników, świetnie. Ale on słodko wygląda. Proszę, zdrowe ząbki ma. Strzała. Pradawny norski miecz. Wartość 13. Olać. Tarcza. Złoto. Norski miecz. Tani, nie chcemy go. Tani, ale kurczę, obrażenia swoje potrafi zaraz zadać, więc dobrze by było, żeby kurczę mnie nie dosięgli. O, proszę bardzo, jest nas uciekinier.
No, widzę, że wpadł w jakąś pułapkę. Tutaj coś jest, tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic, tutaj sobie pan leży, chyba się modli. Pradawny norski topór. I złoto. Bierzemy. Dobra, przeszukujemy. Patrzcie, pułapka. Żelazny miecz, nie chcemy. Pułapkę umijamy szerokim łukiem. Można się domyślić, jak ta pułapka działa. Pokażę wam zresztą. Uwaga. Albo ja, dobra, oleję ją. Nie chciałbym tutaj zginąć głupio. Złoty szpon. Generalnie to jest przedmiot, który tutaj strasznie poszukujemy. Więc bierzemy go. Dziennik Arvela. Zaraz sobie go przeczytamy. Rzemieniowa zbroja, która jest gorsza od naszej, o 3, ma gorszą klasę pancerza, więc olewamy. Rzemieniowy hełm nie chcemy, buty nie chcemy. Rzemieniowe karwasze olać, żelazny miecz to wiadomo i tunika z pasem, która jest nic nie warta, też nie chcemy. Dobra, wchodzimy sobie w inwentarz, zobaczymy co tam, co tutaj ciekawego. Nagroda, złodziej i dziennik Arvela. To jest pierwsza strona. Palce miażdżą. Złoty szpon wreszcie trafił w moje ręce, a wraz z nim moc pradawnych norskich bohaterów. Głupi Lukan Valerius nie miał pojęcia, że jego ulubiona dekoracja była w istocie kluczem do czarnych głazów. No proszę. Teraz muszę się tylko dostać do komnaty opowieści i otworzyć drzwi. Legenda głosi, iż Nordowie przygotowali pewną próbę, aby strzec dostępu przed niepowołanymi. Aczkolwiek, gdy znajdziesz złoty szpon, rozwiązanie będziesz mieć jak na dłoni. No ja generalnie to pamiętam, o co tu chodzi. Ten złoty szpon jest generalną kluczem faktycznie do jakiejś bramy tam. Wystarczy tam tylko dojść, co może generalnie nie być takie proste, zważywszy na moje umiejętności gracza. Ale spoko, damy radę. Dobra, idziemy ostrożnie dalej. No, już widzę tego pana, on na pewno się obudzi. I jaki on jest potężny! Pasowałoby tu pułapkę uruchomić na niego. Uruchomi pułapkę? Kurde, nie uruchomi. No, a przecież ja nie mam z nim szans najmniejszych. Nie mam strzału. Dobra. Trzeba chwycić miecz, bo innego wyjścia nie ma. Stalowy miecz. Żebyście się tak uspokoili tutaj z tymi informacjami. Będziemy walczyć. Albo i nie będziemy. Że nas tutaj zasiuka zaraz. Weź się uspokój, chłopcze. Au! Broń jednoręczna wzrasta do 18. Wszystko pięknie, tylko że on mnie tu zaraz zabije. Albo i nie zabije. Chodź.
A, zdychaj! Dobra, generalnie nie było to takie proste. Ale spoko, luz. Nie mam tarczy i to jest trochę problem. Księga czarów, spętany miecz. Tworzy na 120 sekund magiczny miecz. Schowaj go do pochwy, aby przerwać efekt. Ale czyjej pochwy? Nie będę tego używał, bo to jest strasznie świński czar. Z tego, co tu słyszę. Dobra, miksturki. Napij się. Jeszcze ile tych miksturek mam? 6. Nie ma wyjścia, no trzeba je pić, bo jestem słabiutki. Dobra, trzeba miecz w dłoni, ponieważ nie mamy strzał. Innego wyjścia nie ma, jak tylko ciachać tym mieczem, ale to spodziewałem się, że to się tak źle skończy. Bo dupa z nas, a nie jakiś wojownik. Uwaga, pułapka. Zastanawiam się, czemu ten Nord nie uruchomił tej pułapki. Za lekki jest? Czy co? Dobra, tutaj nam jednego mamy mniej. Tutaj widzę, że nic już chyba raczej nie wstanie. Tutaj też nic nie widzę jakoś specjalnie zagrożenia. A tutaj? A tutaj są pieniążki. Już mam 440. Możemy się w końcu od Feddala nauczyć tego łucznictwa. Dobrze, dobrze. Większe obrażenia nam się jak najbardziej sprzydadzą. Ale to fajnie, bym się tak położył tutaj i zasnął. Ciekawe, czy by się ktoś zorientował. Pewnie tak. Uwaga. Ostrożniutko. A już go tam widzę, no przecież no, on się zaraz obudzi. Broń. Żelazna buława, nie, łuk myśliwski. I ile? Dwie strzały pewnie. Ten się tam na pewno może obudzić. Musisz założyć strzały. A mam te strzały w ogóle, żeby je założyć? Czy nie mam strzał? Pewnie nie mam. Wszystkie. Mam jakieś strzały? Powinien jeszcze mieć przynajmniej. Ile ja tu mam przedmiotów? Byle jakich. Nie mam już strzałów. Wszystkie wystrzelałem. To jest smutne generalnie. I co teraz? Jak ja mam go pokonać? Najgorsze jest to, że ja nie mam nawet żadnej... Nie mam żadnej tarczy, żeby się bronić przed ich atakami. Eliksiry mi się też zaraz skończą. No i ogólnie będzie nas to mocno bolało. Żelazny topór. Obrażenia. Nie. Miecz. Bierz ten miecz do ręki. A cesarski jest lepszy? Nie jest lepszy. Buława. Buława jest lepsza. Bierzemy buławę. A jak? No i tyle. Ruszamy do boju. Tak pokryję mu Tutaj na paluszkach przeszedł. Dobra, jeden padł. O, ile ich tu jest! Ucieczka! Dobra, strzela to ja przecież w życiu nie wygram. Pułapkę uruchamiam. Dupa, nie da się jej uruchomić. Przecież z nimi nie wygram, no przecież nigdy w życiu. Au, au! No i co, i teraz tak będę... Jakbym tu wskoczył na górę? Sięgną mnie? A i co teraz? O kurde, on ma łuk. Dobra. Dobra, on ma łuk. On ma łuk. Czy ja nie potrafię czarować czasem? Jak to było z tymi czarami tutaj? Jak je się uruchamiało? To jest dobre pytanie. Awans, mapa, magia. Wszystkie. No to strasznie. Iskry, kontrola nad zwierzętami, leczenie. No mam, przecież mam. Ale ja jestem potężnym czarodziejem, patrzcie. Dobra, no to broń z powrotem. W ten sposób ich pokonamy. Czy my to walczyliśmy? Buławami. Cyk. Muszę sobie przypisać klawisze jakieś skrótowe, żeby tak nie wchodzić non stop w ekwipunek. O, kurczę, że ja nie mam strzały, przecież zaraz bym ich tu załatwił. Chodź, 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 chodź. Pojedynkę. Dziękujemy. Jednego miał, jakbyś tak jeszcze miał. Kurczę, nie masz strzału. No i smutne to jest trochę. Dobra, uwaga, idzie następny. Łucznik. Ale mnie nie widzi. A dobra, już mnie widzi. Chodź tu, chodź tu. Czemu ja się tu znowu zablokowałem? Chodź tu. No ten jest jakiś słabszy. Zdycha! Dobra, i teraz by pasowało tego łucznika. Złoto, pradawny norski topór nas nie interesuje. Chodź tu, łuczniku! Nie chowaj tego łuku. Dziadu, kurczę, topór wyciągnął. W Skyrimie jest tak, że jak zabijesz przeciwnika, który dzierży jakąś broń w ręce, To najprawdopodobniej będziesz go miał w ekwipunku. I to jest generalnie tak, że zabijesz... O, ma! Że... A, to nie jest tak. <coughs> Coś mi się pomyliło. Wydawało mi się, że jak jakiś przeciwnik ma w ręce łuk, albo przynajmniej wyciągnie ten łuk, to on się później pojawia w ekwipunku razem z... Jaki potężny łuk mamy, patrzcie. Srebrny naszyjnik jeszcze do tego. On się pojawia w ekwipunku razem ze strzałami, a jeśli na przykład dojdzie do walki, on tego łuku podczas walki nie wyciągnie, to w ekwipunku później tego łuku, jak się go zabije, i tych strzał nie będzie. No i to jest smutne. Ale dobra, ten na szczęście wyciągnął, więc nie jest źle. Zaraz sobie sprawdzimy, cóż to za łuk i o ile nam wzrosną obrażenia, jak sobie go wyciągniemy. Dobra, pradawna norska strzała 18 sztuk, super. My wcześniej używaliśmy myśliwskiego, który zadawał 10 obrażeń. A gdzie jest ten norski? Tu jest. A on zadaje 11, czyli jest lepszy. Cik i strzały norskie do niego. Jak on wygląda? Wyciągaj ten łuk. O, super wygląda. Dobra, jedziemy w takim razie. Dobrze, to jedziemy w ogóle? Dobrze, jedziemy. Tu sobie przebiegniemy, bo tutaj już nikogo nie będzie. Weźmiemy sobie klejnot duszy. W którym miejscu myśmy to skończyli? Tu jeszcze byliśmy. Hups. No, idziemy tam daleko, daleko. Aleśmy uciekali. Dobra, to jest pułapka. Ona się oczywiście teraz uaktywni, jak będę szedł, a jak? Żeby. Schodzimy tutaj i... No tak, to było tutaj. Teraz pasowałoby się zacząć skradać, bo znowu tam już słyszę kogoś. Pułapka jakaś straszliwa. Dobra, łyczek wody. Dla ochłody. A. Idziemy dalej. Co tutaj mamy? Dzień dobry panu. Jakieś pieniążki pan ma? Ma, dziękuję. Panu się już raczej nie przydadzą. Tutaj już nie ma nic. Z tamtej strony są pieniążki. 481 zł. Nieźle. Uwaga. Straszliwe pułapki. Jak ja mam stąd przejść? Można to jakoś wyłączyć tutaj? Nie można. No dobra. Uwaga. Cyk. Cyk. Przeszedłem. Dobra, i tutaj trzeba uważać. Tu się włącza te pułapki. Albo włącza. Albo nie wiem, co zrobiłem się. A, włącza się pułapki. No proszę. Dobra, ale to by było dobre te pułapki, bo jak będą mi gonić przeciwnicy zaraz, no to ja sobie... Włączymy sobie. Tylko że jak będę musiał A zapewne będę musiał czekać, znając mnie. Dobra, coś tutaj mamy tajnego. To jest jakieś... To mi wygląda jak jakieś tajne przejście. Jakbyśmy spojrzeli na mapę, to wygląda na to, że to żadne tajne przejście nie jest. Dobra, tutaj trzeba być ostrożnym na maksa. Ten nie wstanie. To same kości. Tutaj nie ma nikogo. O, tamten, to na bank wstanie. No przecież już widać od razu. Cik. Do widzenia. Jest tu jeszcze jakiś? Ci tutaj nie mają prawa nam wstać. To jest jakiś? Nie ma. O, tam widzę następnego. Cik. Do widzenia. Ale jestem świetnym łucznikiem. Dobra, co on tutaj przy sobie miał? Złoto miał przede wszystkim i topór, którego nie chcemy, bo nas przeciąży zaraz. Jakie oni fajne lampy mają, patrzcie. Dobra, ostrożnie. Tutaj jest, tutaj go nie ma. Patrz, jakie fajne lampy mają. Ciekawe, kto to zapala. Pytam po raz kolejny. To jakaś benzyna wylana. Albo cud. <coughs> Dobra, tutaj bezpiecznie. Tutaj, o, tam jest następny. Uwaga. Cik. Prawie go zabiłem od jednego strzała. Jeszcze jeden. Do widzenia. Co tu miałeś ciekawego? Ametyst. Świetnie. Sprzedamy złoto. Pradawna norska strzała. To jest nasza. Odzyskamy. I pradawny norski wielki miecz. Nie chcemy. Za ciężki. Coś jeszcze tutaj strasznego, ciekawego. Dobra, tutaj nie ma nic. Cik. Żelazna tarcza. Tarczę weźmiemy. Tarcza nam się jedna przyda. Bo się musieli walczyć. Norską strzałę sobie odzyskamy. Topór zostawiamy. Jaką ty masz fajną twarz. Świecące oczy jak Terminator. Dobra, jeszcze jeden. Pieniądze i topór. Toporu nie chcemy. Czy tu jest bezpiecznie?
Czemu ja słyszę, że ktoś tam się rusza? W sensie wstaje. Tu są jakieś schody do góry. Tutaj jest coś zawalonego. Pewnie byliśmy. <coughs> Dobra, to tyle w tym odcineczku. Ja was zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Skyrim, w której sobie dalej będziemy eksplorować tą świątynię w Czarnym Głazie. I pewnie dojdziemy do jakiegoś dziwnego miejsca już w następnym odcinku, bo ileż można chodzić i chodzić. W ogóle to jest strasznie, chcę już stąd wyjść. Ale jest taka pewna zależność, jak chodzi się po takich zamkniętych pomieszczeniach, to taki filmik dwudziestoparuminutowy, prawda, który nagrywam, on waży przez pół mniej. Tak jak filmik taki Full HD, prawda, wrzucam na YouTube'a po zrenderowaniu, no to on sobie waży gdzieś tak w granicach 2-2,5 giga. Taki filmik w takich zamkniętych pomieszczeniach, jak na przykład ta świątynia w Czarnym Głazie, waży giga, giga 200, także różnica jest straszna. No, ale to tak taka ciekawostka. Dobra, wchodzimy tutaj do góry jeszcze i tam sobie zakończymy ten odcineczek. Chyba że nas tu coś strasznego zaraz spotka. Nic nas nie spotka, tam przed nami jest chyba nie wiadomo co. Dobra, to tyle. Zapraszam was na kolejną część. Cześć, trzymajcie się. A ja idę na jakiś fajny spacer, bo jest fajna pogoda na polu i cieplutko. Wam też polecam, żebyście się trochę poruszali. Będzie wam się lepiej później grało. Trzymajcie się.